Moi drodzy, ja zacznę od duszpasterstwa akademickiego, ponieważ z tym duszpasterstwem zetknąłem się najwcześniej. Bardzo lubię słuchać tej piosenki o barce czy o łodzi, ponieważ to mi przypomina moment, kiedy sam zostałem wezwany z łodzi. Zostałem wezwany, ażeby być biskupem. W czasie, kiedy byłem, można by powiedzieć, na łodziach, można by powiedzieć, na kajakach. I wcale mi to nie było w smak, to wezwanie, bo wypadało w samym środku wędrówki, po bardzo trudnej trasie. No ale musiałem pojechać do księdza prymasa. I skoro już tak się stało, jak się stało, zawsze oskarżony ma prawo jakiegoś ostatniego głosu. Powiedziałem, czy ja jeszcze o coś mogę poprosić. No o co, no o co? No żebym tam mógł wrócić na tę wędrówkę. I muszę się wam przyznać, że bardzo trudno mi rozstać się z polską przyrodą i z górami, i z jeziorami. Nie wiem, jak to będzie.
Ho, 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 ho. Teraz to jesteście bardzo mądrzy. Teraz jesteście bardzo mądrzy, a 16 października to was nie było.
Powiedzieć dla dekantu. Mianowicie zdecydowałem z Franciszkiem, że krzyż zostanie tutaj jako pamiątka spotkania. Dobrze? Przed pojedynek.
Tak, na razie.
Dziękuję.
Byliście po fakcie. Mądry Polak po szkodzie. Moi drodzy, oczywiście z tego, co powiedziałem, ktoś mógłby pomyśleć, że duszpasterstwo akademickie to znaczy tylko chodzenie na wycieczki, jeżdżenie na kajakach. To jest bardzo błędny pogląd, bardzo błędny pogląd, bo wielu ludzi uprawia turystykę, a z tego jeszcze całkiem nie wynika duszpasterstwo. Natomiast dla nas przed laty, dla księdza biskupa Jana i dla mnie stało się rzeczą jasną, to przed laty, jeszcze was wielu nie było na świecie wtedy, chyba wszyscy nie byliście na świecie. W latach 50. wczesnych stało się rzeczą jasną, że jeżeli to duszpasterstwo ma sięgać w różne wymiary życia młodych ludzi, studentów. To nie może się kończyć tylko na kościele. Musi szukać sobie jeszcze innych terenów. Dzisiaj to jest prawda powszechnie znana. Dzisiaj ten styl życia i styl działalności duszpasterstwa akademickiego jest powszechnie przyjęty. Ale wtedy to były początki. W każdym razie, moi kochani, cieszę się z tego, że to duszpasterstwo jest tak rozbudowane, że wychodzi naprzeciwko młodego człowieka, studenta, od samego początku studiów, że stara się mu ukazać Chrystusa, Ewangelię, że pokazuje mu słuszność tych rozwiązań etycznych, które są najważniejsze dla młodego człowieka, że przygotowuje młodych ludzi do małżeństwa, do życia w rodzinie. Muszę wam powiedzieć, że te dwie szczególnie przeze mnie umiłowane dziedziny duszpasterstwa, duszpasterstwo młodzieży i duszpasterstwo małżeństw, czyli rodzin, zawsze stanowiły jakąś całość. Jedno wynikało z drugiego. Nieraz nawet mówiłem duszpasterzom akademickim, tak, dobrze, że w ramach waszej konferencji podejmujecie różne tematy, ale najwięcej uczynicie, jeżeli młodych ludzi, przyszłą polską inteligencję przygotujecie do życia w małżeństwie i w rodzinie chrześcijańskiej. Niech to wystarczy na temat ostatniego punktu. Nie wystarczy, ale niech wystarczy. Mogę wam najwyżej tylko powiedzieć, że będę starał się być w Rzymie i gdziekolwiek mnie losy z tej racji zaprowadzą, wierny ideałom duszpasterstwa akademickiego w Krakowie i w Polsce.
Radujmy się nim. Nim. Weselmy się i radujmy się w nim. Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał nam Pan. Marsz, marsz, Polonie, marsz narodzie, ojczystej zagrodzie. Marsz, Polonia. Będzie Polakami, na przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Ludzie, po swej pracy. Po swej pracy, ojczystej.